Hotel pod Orłem Kartuzy. Pokój numer siedemnaście. O, kartę trzeba włożyć, bo prądów nie będzie. Ale sam pokój wygląda tak. W tym pokoju nie byłem. Taki trochę inny jest. Lodówka się nie przyda. A jak wygląda łazienka? No, łazienka wygląda dobrze. Wszystko ok. Idę do restauracji coś zjeść, bo głodny jestem. Jaki fajny obraz. Kartuzy. Ważne, że jest biurko, jest woda, jest prąd. Da się żyć. No to idę coś zjeść.